Jezus powiedział do swoich uczniów: słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż. A ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Jeśli więc prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłub je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. Jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też, jeśli kto chce oddalić swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo. A kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa. Każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Tutaj Pan Jezus pokazuje, że niezmiernie ważny jest ten sposób patrzenia na drugą osobę. Myślę, że nie dotyczy to tylko samej pożądliwości erotycznej, ale w ogóle na sposób patrzenia. Przy czym ten, to patrzenie związane jest z tym, co jest w sercu człowieka. Pożądliwie spojrzał na kobietę, już w sercu swoim popełnił cudzołóstwo. Jeżeli pożądliwie patrzy na coś, czego by pragnął i chciałby to zdobyć, zagarnąć, już gdzieś w sercu dokonał grzechu, kradzieży i tak dalej. Istotne jest to, co się dzieje w sercu człowieka i całe to kazanie na górze, którego fragment czytaliśmy, ma taką właśnie optykę. Chrystus patrzy na to, co się dzieje w sercu. I to, co się dzieje w sercu, jakby rozstrzyga o wartości dobru lub złu człowieka. Z serca rodzą się dobre albo złe czyny. To w sercu rozpoczyna się dobro albo zło. Ta decyzja w sercu rozstrzyga potem o tym, co człowiek wybiera i za czym idzie. W katechizmie czytamy, że serce jest ukrytym centrum człowieka, w którym człowiek wybiera życie albo śmierć. Właśnie to się w ten sposób przejawia. Potem te słowa mówiące o tym, że o wyłupieniu oka czy odcięciu ręki, oczywiście są jakimiś takimi idiomami i nie należy ich dosłownie w tym wypadku traktować, bo nie od tego oka i nie od tej ręki zależy to, co człowiek zrobi, tylko od tego, co się dzieje w sercu. Trzeba uleczyć serce, a nie odcinać swoje członki. Ale te idiomy niosą w sobie to, ten radykalizm, to zdecydowanie, jakie człowiek musi mieć w sobie, aby się odciąć od grzechu. I o to chodzi w tych, w tych sentencjach. Podobnie w związku z małżeństwem i ewentualnym rozwodem. Jeżeli ktoś chce oddalić swoją żonę, Przypominam, że w Starym Testamencie było to prawo mojżeszowe, jeżeli człowiek coś znalazł, coś, co mu się nie podoba w swojego żonie, jest wstrętne dla niego, to może napisać list rozwodowy i oddalić. Pan Jezus mówi, że to jest jakaś zdrada, jest de facto cudzołóstwo. Chyba, i tutaj mówi, że jest problem nierządu. To znaczy jakiejś zdrady. Tutaj użyte jest słowo porneia. Jakiejś zdrady w miłości. Natomiast poza tym, jeżeli to człowiekowi się podoba lub nie podoba, innymi słowy, nie doszedł do spotkania z tą osobą drugą, tylko traktuje ją jako coś, co kogoś, kto ma mu przynieść jakieś korzyści, jakąś przyjemność, zadowolenie, satysfakcję. I tylko od tej strony patrzy, to wtedy oddalając ją, de facto dokonuje zdrady i dokonuje cudzołóstwa. Chodzi o to, że w tym spotkaniu z drugim człowiekiem jest niezmiernie potrzebna wierność i wytrwałość w budowaniu wzajemnej relacji więzi. Bez tej wierności i wytrwałości myślę, nie, nie ma szans stworzyć się taka prawdziwa, autentyczna więź. To wszystko odsłania takie, powiedziałbym, skłonności człowieka. Pójście na łatwiznę za, za tym, co jest moim upodobaniem. To odsłania taką swoistą słabość serca. W naszym przypadku małżeństwo jest sakramentem, czyli znakiem, który otrzymuje pieczęć Ducha Świętego, w którym ta cała słabość jest pokonywana, o ile człowiek współpracuje z łaską. I tutaj dotykamy tego, co w liście do Koryntian święty Paweł pisze. Piękny tekst mówiący o tym. Przechowujemy skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Właśnie nie mocą własnej naszej determinacji, zdecydowania człowiek buduje miłość, choćby w małżeństwie, przyjaźń, swoją wierność w ślubach, czy w życiu, uczciwość, prawość, ale przez to, że powierza się Bogu. Nasza słabość jest tak wielka i, i nas ona powala, że gdzieś zawsze się znajdzie jakaś słabość i, i, i <clears throat> ostatecznie człowiek wpada w jakąś w grzech, tchórzy, gdzieś ucieka, chowa się, nie stać go na, na powiedzenie prawdy wtedy, kiedy ona dużo kosztuje. Są takie sytuacje. Natomiast zakorzenienie w Bogu przez zawierzenie powoduje, że człowiek potrafi to przełamać. Ale to pokazuje, że to nie jest z niego samego, tylko jest to gdzieś jakaś siła pochodząca od Boga, która powoduje, że on jest w stanie to spełnić. W sposób szczególny to wychodzi właśnie w takich związkach i relacjach, gdzie chodzi o stałą więź, o wierność, która jest rozciągnięta na lata. Z jednej strony jesteśmy tym naczyniem glinianym, ale z drugiej strony Ta nasza siła bierze się z naszego zakorzenienia w Bogu. Pan Jezus w Ewangelii Jana mówi o tym, że jesteśmy latoroślami, On jest krzewem winnym. O ile trwamy w Nim, przynosimy owoc życia, owoc prawdy. To zakorzenienie w Nim dokonuje się poprzez serce, poprzez wybór i jedność z Nim na poziomie serca. I wtedy to przynosi owoc obfity, dobry owoc, owoc życia. Kiedy w sercu się odcinamy od, od więzi z Chrystusem, usychamy i to przynosi owoc śmierci. Tutaj dokonuje się ten wybór życia lub śmierci, w tym zakorzenieniu. Tak jak w raju kiedyś człowiek zwątpił w tą bezinteresowną miłość Boga i poszedł swoją ścieżką, wybrał grzech, a przez to śmierć. Tak to samo się dokonuje w każdym z nas. I myślę, że to wielokrotnie w zależności od sytuacji, nowych wezwań, nowej sytuacji, człowiek musi się zdecydować na to albo na tamto. I ten wybór zawsze dotyka naszego zawierzenia albo zwątpienia. I w zależności od tego, co wybieramy, czy zawierzenie Chrystusowi, który jest drogą, prawdą i życiem, czy jakby liczenie na własną inteligencję, siłę, spryt, tu się dokonuje ten wybór życia lub śmierci. A jednocześnie ta słabość nasza, doświadczenie tej słabości jest niezmiernie ważnym elementem poznania i zrozumienia, że bez Chrystusa nie jesteśmy niczego zrobić. On to bardzo wyraźnie właśnie w kontekście tego winnego krzewu i latorośli mówi: beze mnie nic uczynić nie możecie. Nic w sensie nic, co prowadzi do życia i daje życie. Bo sami w sobie jesteście słabi. Dopiero zakorzenienie daje tą siłę, która przynosi dobry owoc. Eucharystia, do której przystępujemy, jest pokarmem na życie wieczne, jest, jest udziałem w Chrystusie poprzez łaskę Ducha Świętego. Tutaj się karmimy i wzmacniamy po to, aby rzeczywiście przynosić owoc prawdziwy.